Jak Pan wysłał mnie do Afryki Południowej. Planowałem pojechać do Afryki jako chłopiec i cieszyłem się na to przez całe moje młodzieńcze życie. Wkrótce po moim chrzcie w Duchu Świętym rozpoczęło się we mnie działanie Ducha, którego celem wydawało się objawienie mi i we mnie natury Jezusa Chrystusa. Dzięki tej opiece i przemianie Ducha w mojej duszy obudziła się wielka czułość dla ludzkości. Zobaczyłem ludzi nowymi oczami. Wydawali mi się błądzić pośród zamętu, zabłądzili daleko, błądzili i błądzili tu i tam. Nie mieli określonego celu i zdawali się nie rozumieć, na czym polega trudność, ani jak powrócić do Boga. Pragnienie głoszenia przesłania Chrystusa i zademonstrowania Jego mocy zbawienia i błogosławieństwa rosło w mojej duszy, aż moje życie zostało opanowane przez tę wszechogarniającą pasję. Jednak moje serce było podzielone. Nie mogłem z powodzeniem podążać za zwykłymi sprawami życia i biznesu. Kiedy mężczyzna przychodził do mojego biura, choć wiedziałem, że 20 lub 30 minut koncentracji na danym biznesie może przynieść tysiące dolarów, nie mogłem rozmawiać z nim o interesach. Dzięki nowej mocy rozeznawania mogłem zobaczyć jego duszę i zrozumieć jego wewnętrzne życie i motywy. Uznałem go za jedną z tych błąkających się owiec i zapragnąłem z przemożnym pragnieniem pomóc mu odnaleźć Boga i samego siebie. Ten podział w mojej duszy między interesami biznesowymi a pragnieniem pomagania ludziom w znalezieniu Boga stał się bardzo intensywny. W wielu przypadkach to, co powinno być udaną rozmową biznesową i zamknięciem wielkiej transakcji, kończyło się spotkaniem modlitewnym. Zapraszałem daną osobę, by uklękła ze mną, podczas gdy ja wylewałem swoje serce przed Bogiem w jej imieniu. Postanowiłem przedyskutować tę sprawę z prezesem mojej firmy i szczerze opowiedziałem mu o stanie duszy, w jakim się znalazłem i jego przyczynach. Uprzejmie odpowiedział: ciężko pracowałeś, Lake, potrzebujesz odmiany. Weź urlop na 3 miesiące. Jeśli chcesz nauczać, to nauczaj. Ale pod koniec tych 3 miesięcy 50 000 dolarów rocznie będzie ci się wydawać dużą sumą pieniędzy i nie będziesz miał ochoty poświęcać ich na marzenia o możliwościach religijnych. Podziękowałem mu, przyjąłem zaproszenie, aby dołączyć do brata w pracy ewangelizacyjnej i opuściłem biuro, nigdy nie wracając. W ciągu tych 3 miesięcy codziennie głosiłem w dużych zborach, widziałem mnóstwo ludzi zbawionych od grzechów i uzdrowionych z chorób, a setki z nich zostało ochrzczonych w Duchu Świętym. Pod koniec tych 3 miesięcy powiedziałem Bogu, skończyłem na zawsze ze wszystkim w życiu oprócz głoszenia i demonstrowania Ewangelii Jezusa Chrystusa. Pozbyłem się mojego majątku, rozdzieliłem moje fundusze w sposób, który uważałem za najlepszy dla Królestwa Bożego, całkowicie uzależniłem się od Boga w kwestii utrzymania siebie i rodziny i oddałem się głoszeniu Jezusa.
Podczas posługi w mieście w północnym Illinois opiekun w hotelu, w którym się zatrzymaliśmy, poprosił o pomoc w ścięciu dużego drzewa. Zgłosiłem się na ochotnika, by mu pomóc. Kiedy piłowaliśmy drzewo, Duch Pański przemówił w moim duchu jasno i wyraźnie. Jedź do Indianapolis. Przygotuj się do kampanii zimowej, zdobądź dużą halę. Wiosną pojedziesz do Afryki. Wszystko się spełniło, to jest moc. Moc objawia się na wiele sposobów. Istnieje moc wiary, która przyciąga do ciebie to, co wydaje się niemożliwe. Wróciłem do hotelu i opowiedziałem żonie o zdarzeniu. Powiedziała, wiedziałam kilka dni temu, że twoja praca tutaj została zakończona, bo kiedy się modliłam, duch powiedział do mnie, twój mąż idzie dalej. Pojechałem do Indianapolis i Pan pokierował mną w cudowny sposób. W ciągu kilku dni zabezpieczyłem dużą salę i zacząłem prowadzić nabożeństwa zgodnie z jego poleceniem. Pewnego dnia w lutym następnego roku, po tym jak głosiłem już przez jakiś czas, mój partner kaznodziejski powiedział do mnie: John, ile będzie kosztowało zabranie naszej grupy do Johannesburga w RPA? Odpowiedziałem: $2000. Cóż, jeśli wybieramy się do Afryki na wiosnę, nadszedł czas, abyśmy ty i ja modlili się o pieniądze. Tom, modlę się o pieniądze od nowego roku. Nie słyszałem o tym od Pana ani od nikogo innego. Nieważne, pomódlmy się jeszcze raz. Poszliśmy do pokoju Toma i uklękliśmy przy jego łóżku do modlitwy. Po jakimś czasie poklepał mnie po plecach, mówiąc: nie módl się więcej, John. Jezus powiedział mi przed chwilą, że wysłałby nam te $2000 i byłyby one tutaj w ciągu 4 dni. 4 dni później Tom wrócił z poczty i rzucił na stół 4 czeki na $500, mówiąc: John, oto odpowiedź. Jezus je przysłał. Jedziemy do Afryki. Pieniądze na ten prezent zostały wysłane Tomowi przez przyjaciela wraz z listem. List brzmiał: stałem w banku w Monrovii w Kalifornii i coś do mnie powiedziało. Wyślij Tomowi Hesmalhalcowi $2000. Są twoje, Tom, na dowolny cel, jaki Bóg ci wskaże. Nigdy nie dowiedziałem się, kto napisał list, ponieważ chciał, aby nikt inny o tym nie wiedział. Od razu kupiliśmy bilety dla całej grupy na podróż z Indianapolis w stanie Indiana do Johannesburga w RPA. Było nas 12, moja 8-osobowa rodzina i 4 inne osoby. Mieliśmy bilety do Afryki, ale po drodze czekało nas wiele innych wydatków.
Miałem w ręku tylko $1,50. Gdy nasz pociąg wyjechał ze stacji w Indianapolis, młody mężczyzna, który pracował jako mój sekretarz, przebiegł obok pociągu i wrzucił przez okno banknot $2. Dało nam to w sumie $3,50. Młoda kobieta, która była jedną z naszych pracownic, podróżowała z nami aż do Detroit w stanie Michigan. Potrzebowałem $10, aby kupić jej bilet do północnego Michigan. Kiedy jechaliśmy, powiedziałem do żony: Jen, kiedy dotrzemy do Detroit, będę potrzebował $10 na bilet kolejowy dla Winnie, ale nie mam pieniędzy. Pochyliliśmy więc głowy i pomodliliśmy się. Zawsze stosowaliśmy tę praktykę w odniesieniu do naszych potrzeb. Nigdy nikomu nie mówiliśmy, jakie są nasze potrzeby, ale zawsze mówiliśmy o nich Panu. Kiedy przybyliśmy do Detroit, mój brat i zamężna siostra byli tam, aby się z nami spotkać, a wraz z nimi był mój młodszy brat, Jim. Gdy wysiadłem z pociągu, Jim wziął mnie za ramię i przeszedł ze mną przez stację. Potem powiedział: Jack, mam nadzieję, że się nie pogniewasz, ale chciałbym ci to dać. Po czym wyciągnął z portfela banknot 10-dolarowy i wsunął mi go do kieszeni kamizelki. Podziękowałem mu, odwróciłem się i poszedłem kupić bilet Winnie. Wciąż miałem $3,50. Kupiliśmy trochę fasoli w puszkach i innych produktów spożywczych, które wykorzystaliśmy w pociągu w drodze do St. John's w Nowym Brunszwiku. Kiedy w końcu dotarliśmy na statek do Liverpoolu, zostało mi $1,25. Na pokładzie dałem 50 centów stewardowi stołowemu i 50 centów stewardowi w sypialni. Gdy dotarliśmy do Anglii, wciąż miałem 25 centów. Pozostaliśmy 5 dni w Liverpoolu na koszt firmy transportowej, czekając na drugi statek. Pewnego dnia pani Lake powiedziała do mnie: a co z naszym praniem? Odpowiedziałem: nie mam pieniędzy, ale może pan spotka się z nami, zanim będziemy musieli je zdobyć. Ponieważ byłem bardzo zajęty, zupełnie o tym zapomniałem. Ostatniej nocy naszego pobytu w Liverpoolu, tuż po tym jak udałem się na spoczynek około północy, moja żona zapytała, a co z praniem? Odpowiedziałem, przepraszam, ale zapomniałem. Zupełnie jak mężczyzna. Teraz ci o tym opowiem. Wiedziałam, że nie masz pieniędzy, ja też nie miałam, więc modliłam się o to. Po modlitwie poczułam, że powinnam zejść do pralni i zapytać o wysokość rachunku. Wynosił on $1,65. Gdy wracałam do hotelu, minąłem na ulicy pewnego dżentelmena. Powiedział: przepraszam, ale czuję, że powinienem ci to dać. Wręczył mi kilka monet. Wróciłam do pralni, przeliczyłam je pralnikowi i okazało się, że to tylko kwota rachunku.
Cieszyliśmy się z tego małego dowodu Bożej obecności wśród nas. Następnego ranka wyruszyliśmy pociągiem do Londynu, a wieczorem wsiedliśmy na statek płynący do RPA. Miałem wtedy szylinga angielskiego. Kiedy nasz statek zatrzymał się na Maderze, jednej z wysp kanaryjskich, kupiłem owoce dla dzieci za szylinga i ostatni grosz przepadł. Dzięki mojej znajomości przepisów imigracyjnych RPA wiedziałem, że zanim będziemy mogli wylądować, muszę pokazać inspektorowi imigracyjnemu, że posiadam co najmniej $125. Żarliwie modliliśmy się w tej sprawie. Gdy dotarliśmy do równika, w mojej duszy zapanował spokój i nie mogłem się już więcej modlić. Około 8 do 10 dni później dotarliśmy do portu w Kapsztadzie, a nasz statek zakotwiczył. Na pokład wszedł inspektor imigracyjny, a pasażerowie ustawili się w kolejce do biura portiera, aby przedstawić swoje pieniądze i otrzymać bilety na ląd. Moja żona zapytała, co zamierzasz zrobić? Zamierzam ustawić się w szeregu z resztą. Do tej pory byliśmy posłuszni Bogu, teraz wszystko zależy od Pana. Gdy stałem w kolejce, czekając na szansę wyjaśnienia naszego dylematu, współpasażer nagle klepnął mnie w ramię i wskazał, że powinienem wyjść z kolejki i podejść do barierki statku, aby z nim porozmawiać. Zadał mi kilka pytań, po czym wyciągnął z kieszeni podróżną książeczkę czekową. Wręczył mi dwa przekazy pieniężne na łączną kwotę 42 funtów szterlingów, czyli $200. Powiedział: czuję się w obowiązku przekazać tę kwotę, aby wspomóc waszą pracę. Johannesburg znajduje się 1000 mil w głąb lądu od Kapsztadu. Przez całą podróż żarliwie modliliśmy się na temat domu. Jako misjonarze w wierze nie mieliśmy ani zarządu, ani przyjaciół, którzy mogliby zapewnić nam pieniądze. Byliśmy zależni od Boga. Wiele razy podczas podróży do Johannesburga pochylaliśmy głowy i przypominaliśmy Bogu, że kiedy tam dotrzemy, będziemy potrzebować domu. Po przybyciu na miejsce, gdy zeszliśmy na ląd, zauważyłem krzątającą się drobną kobietę, którą natychmiast rozpoznałem jako Amerykankę. Podeszła do Toma i powiedziała: jesteś amerykańskim misjonarzem? Odpowiedział: tak. Ilu jest członków twojej grupy? 4. Nie, powiedziała, nie jesteś rodziną. Czy jest jakaś inna? Odpowiedział: tak, panie Lake. Zwracając się do mnie, zapytała: ile osób liczy twoja rodzina? Odpowiedziałem: moja żona, ja i 7 dzieci. Och, powiedziała, jesteś rodziną. O co chodzi, madame? Podczas modlitwy zeszłej nocy Bóg powiedział mi, że spotkam tę łódź, a na jej pokładzie będzie amerykański misjonarz z 9-osobową rodziną składającą się z 2 dorosłych i 7 dzieci i że mam dać im dom.
O 3:00 tego samego popołudnia byliśmy w umeblowanym domku w Johannesburgu. Bóg zapewnił nam dom. Naszą ukochaną dobrodziejką była amerykańska misjonarka pani C. L. Goodenough. Pozostała naszą ukochaną przyjaciółką i współpracowniczką w Panu. W ten sposób dotarliśmy do Afryki.